Cześć, witam Was w kolejnym podsumowaniu z Ligi PLW w moim wykonaniu na moim kanale. Tak jak mówiłem, myślę, że w miarę się wywiązałem z obietnicy. Jest film w miarę na bieżąco. Tym razem z jednego wyścigu uznałem po prostu, że łatwiej i fajniej, przyjemniej będzie się robić te podsumowania tak pojedynczo, a maksymalnie myślę no z dwa wyścigi jakieś podsumowanie, jeśli by na przykład było krótkie. Teraz jest moje okrążenie na torze w Brazylii, znajdujemy się na torze w São Paulo.
Ale życiu.
No fajny, naprawdę fajny obiekt, szczególnie ostatni wyścig Formuły 1 tutaj naprawdę, naprawdę miły dla oka, śmieszny, dużo kontrowersji. No, ja też nie czułem się jakoś w tych kwalifikacjach za dobrze. Popełniłem tam właśnie błąd, wcześniej było widać, że wyjechałem bardzo szeroko, trochę szczęście, że nie unieważniło mi okrążenia. No a teraz kończymy. W ogóle to jest jeszcze kolejny weekend ze sprintem, więc znowu będzie ciekawie. Kończymy okrążenie i już Was zapraszam na sprint o Grand Prix Brazylii. O, słabo, słabo. Okej. Stan pojazdu.
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Okay, no issues with tyre wear for now.
No jak mam damage?
Keep taking care of it.
Ja pitole, no musieli mnie uderzyć.
Nice work, mate. That brings you up a place.
No trochę mnie wyniosło, no ale to taki limit był, że jeszcze od wewnętrznej brałem to zakręt, to mnie wypluło. Nie mieszczę się w tych zakrętach, nie mogę jechać.
Okay, focus. We need to stay on form.
Oni się pouszkadzali.
The car in front is a second a lap faster. 1 second.
A się tam zderzyli, no nie ma to, że się o mnie odbili, ja tam dużo miejsca zostawiłem.
Okay, good work. Great pass.
Dobra, P3 jeszcze dowiozłem z tego. He. Fuh. No taki ciężki sprint pod kątem, myślę, bardziej jazdy z uszkodzonym skrzydłem, bo minimalnie a traciłem bardzo dużo tymi uszkodzeniami, no ale no ja nic nie mogłem zrobić, pojechałem po zewnętrznej, bardzo dużo miejsca zostawiłem, no i tak ktoś musiał mnie uderzyć. A bez problemu? Czemu? No co za debile! No nie, no i mam całe skrzydło uszkodzone, co za debile.
Okay, you have damage to the rear diffuser. Performance will be noticeably worse beyond this point, I'm afraid.
Czemu akurat musiałem dostać w dupsko? No to jest po prostu hit, nie? I co oni robią? Oni kurna hamulca zapominają wcisnąć. No i tutaj niestety moje szanse jakiekolwiek na dobrą pozycję w tym wyścigu się tak naprawdę kończą. Ponieważ no jazda z uszkodzonym tylnym skrzydłem na praktycznie pomarańczowo-czerwono jest bardzo ciężka w każdym zakręcie, będzie mi tył uciekać, szczególnie na torze w Brazylii i tym no naprawdę krętym drugim sektorze. No przez to niestety zaraz zobaczycie, że no niestety wycofam się z tego wyścigu, no bo żeby też nie przeszkadzać, myślę, ale też po prostu no nie ma sensu, uznałem, żeby się męczył ten cały wyścig, próbował coś zrobić, a i tak myślę, żeby to skutków nie dawało, bo jazda z takim skrzydłem naprawdę, naprawdę mocno spowalniała. No i niestety z mojego wyścigu Brazylii, mojego Grand Prix Brazylii w PLW, no już teraz nic nie zostało, tylko mi sprint został do zapamiętania, w którym przyjechałem na trzecim miejscu, no a tak niestety no muszę próbować za tydzień, jeszcze mamy 12 wyścigów do końca sezonu, więc to jest dużo, więc na pewno będę walczyć w kolejnych wyścigach i będę miał nadzieję, że nikt mi w tyłek nie będzie już wjeżdżać. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam, do zobaczenia.